Ruszyły. Oj, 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 ależ Manitu wyłamał do prawej strony. I przez to bardzo dużo traci, a tam walka o prowadzenie. Już na czele jest Renoma, za nią Miracles razem z Fugazem. Na czwartej pozycji Tullamore. Na piątym miejscu Dabirknight, Primavera, Salkes Friend i w odstępie Manitu. Teraz na prowadzenie wychodzi Miracles. Miracles na drugiej pozycji Renoma. Miracles, Renoma, Fugaz razem z Tullamore. W połowie zakrętu ma sporą przewagę nad rywalami Miracles. Miracles na drugiej pozycji Renoma. Na trzecim miejscu galopuje Tullamore, czwarta Primavera, piąty Fugaz. Nadal w odstępie Manitu. Są na prostej finiszowej, bliżej wewnętrznej wyprowadza Miracles i ucieka. Środkiem toru finiszuje Renoma. Miracles, Renoma przy kanacie Fugaz, a polem jeszcze Primavera. Renoma atakowana jest przez Primaverę. Renoma, Primavera, Renoma, Primavera, Primavera, Renoma. Te dwie klacze razem i w celowniku wygrywa Primavera, druga Renoma, na trzecim miejscu Tullamore.